Jestem ojciec Arkadiusz. Do Karmelu wstąpiłem w tym roku, minie równo 20 lat, w roku 1993. Inspiracją do tego, by wstąpić do Karmelu, była lektura dzieł świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, Dzieje duszy, a także jakieś szczególne prowadzenie, które odkryłem świętego Rafała Kalinowskiego, który zostaje dla mnie ideałem karmelity bosego i jego też staram się, na ile to jest możliwe, w Karmelu naśladować. I może też dlatego, ponieważ święty Rafał Kalinowski jest postacią historyczną, w zakonie zajmuje się historią, nie tylko historią zakonu, ale szerzej patrząc, historią Kościoła. Historia zawsze mnie fascynowała i gdyby nie wybór Karmelu, to z pewnością skończyłbym na studiach historycznych.
Jestem ojciec Paweł od Męki Pańskiej. W zakonie jestem od 11 lat. Święcenie kapłańskie miałem 4 lata temu, więc w zasadzie jestem młodym kapłanem, który dopiero też się uczy, poznaje tak naprawdę swoje kapłaństwo. Natomiast przed zakonem, to co mnie pociągnęło i do Karmelu, i też do bycia tym, kim jestem, no to przede wszystkim Maryja. Maryja, która, jestem ze Śląska, więc po prostu mnie tak jakoś zachwyciła i też razem z tatą te pielgrzymki do Piekar coroczne tak po prostu mi pokazały, no, kim jestem i jaka jest tak naprawdę moja droga. Przed zakonem studiowałem prawo, potem też zacząłem drugi kierunek, ekonomię, więc to szukałem mojej drogi razem z Maryją. No chociaż chciałem najpierw robić karierę, chciałem być sędzią i chciałem też, studiując ekonomię, też chciałem zarabiać dużo pieniędzy, więc moje myślenie było takie bardzo, można powiedzieć, światowe, żeby być kimś po prostu w tym życiu. Natomiast Maryja mi pokazała, no, jaka jest tak naprawdę ta moja droga i kim Pan Bóg chciałby, żebym był. Teraz studiuję duchowość i próbuję poznawać jeszcze bardziej nasz charyzmat, ale to też to, co Pan Bóg chce nam dać z siebie, po to, żeby potem to też przekazywać jakoś ludziom. Też w młodości pływałem, byłem w klubie pływackim i też gdzieś w szkole był klub tenisa stołowego, więc też rozwijałem się bardzo, lubiłem też sport, jestem w ogóle też z Chorzowa, więc jest klub piłkarski Ruch Chorzów, więc chodziłem też na stadion. Po prostu miałem wiele różnych zainteresowań, natomiast odkryłem ostatecznie tą moją drogę, którą Pan Bóg Jakoś przede mną odkrył, ale cały czas odkrywa.
No imię moje ojciec Szczepan od Matki Bożej Loretańskiej, ze chrztu Tadeusz Stanisław. Należy jeszcze do tego pokolenia, które wstępując do zakonu zmieniało imię chrzcielne, przybierając imię zakonne. Życie moje związane jest od dzieciństwa z sanktuarium Matki Bożej Loretańskiej w Piotrkowicach, które to właśnie w roku 1970 przejęli od diecezji kieleckiej karmelici Bosi. I tam rozpoczął się mój związek z Karmelem. Mam już poza sobą długoletnie doświadczenie życia zakonnego, no i gdybym musiał wybierać po raz wtóry, no to też na pewno wybrałbym Karmel, bo Karmel stał się moim domem. Od 2 lat posługuję w Lublinie. Ostatnia kapituła prowincjalna obrała mnie przeorem tegoż klasztoru. Oprócz posługi przełożeńskiej, posługi wobec współbraci, wobec wiernych, którzy uczęszczają do naszego kościoła rektoralnego pod wezwaniem świętego Józefa w Lublinie, pełnię posługę konsultora kongregacji do spraw kanonizacyjnych i wicepostulatora prowincji. Jest to taka, powiedzmy, moja pasja i również powołanie w powołaniu. To, co jest najistotniejsze w naszym powołaniu, rozwijanie przyjaźni z Bogiem, dążenie do ewangelicznej doskonałości, do świętości. To jest powołanie każdego chrześcijanina, tym bardziej każdego zakonnika, osoby konsekrowanej, bo my przecież na mocy ślubów zobowiązaliśmy się do naśladowania Chrystusa w sposób bardziej doskonały. I w Karmelu znajdujemy wszystkie środki potrzebne po temu, aby osiągnąć tę zażyłość z Panem i tę ewangeliczną doskonałość. Przede wszystkim jesteśmy zaproszeni, aby poprzez życie modlitwy, kontemplacji wzrastać w tej zażyłości i by dzielić się z bliźnimi właśnie tym wielkim skarbem doświadczenia Boga i wnosić Chrystusa w życie tych, których stawia na naszej drodze.
Brat Miłosław Maria, od Miłosierdzia Bożego, takie mam w zakonie imię i wezwanie. Wstępuję do zakonu 1983 z decyzją, że zostaję bratem zakonnym. Zanim to się tak dokonało, to małe problemy z moim proboszczem, który nie daje mi poświadczenia, to znaczy metryki chrztu i bierzmowania. Mówi, nie będziesz bratem, będziesz księdzem. Skończysz maturę, dopiero wstąpisz, a potem zobaczymy, co dalej.
No, naówczas, starając się słuchać takiej, a nie innej porady, podejmuję naukę w szkole wieczorowej, technikum wieczorowe dla pracujących w Elblągu. Po drodze trafiam do karmelitanek bosych, które przyjmują mnie do swoich modlitw, a z racji, że prowadził je naówczas ksiądz ojciec jezuita Mokrzycki, przyjmuję jego prowadzenie jako kierownik, mój spowiednik. Przy kolejnym moim wyznaniu, że chcę być bratem zakonnym, mówi krótko, jeżeli jesteś przekonany, to tak trzeba zrobić. Perspektywy były też ciekawe. Były motocykle, były samochody, warsztat samochodowy. Dlaczego nie? Zrobiło się uprawnienia myśliwskie. Natomiast w zakonie, gdyby ktoś szukał różnorodności i ubogacenia, to zapraszam. Można się spotkać z niejednym fachem, no i właśnie, niejednego doświadczyć.
Lubię zupę ogórkową.